Czołem YouTube. Mamy wtorek rano. Ja już po robocie. Córkę odstawiłem do przedszkola, bo chciała dzisiaj iść, mimo że ma ferie. Ale niech korzysta. Pogoda do dupy, ale trzeba trochę kroków nabić. Dzisiaj wolno od treningu, tak jak wspominałem. Także nabijam swoje kroki, wracam do domu. Przygotowuję posiłki na cały dzień. Eee, jakoś tam dzień zleci. Trochę trzeba ogarnąć mieszkanie, ugotować obiad dziewczynom i minie wtorek. Dobra, nie mam co tam do dodania więcej, nie będę bił piany i przedłużał niepotrzebnie, także ja robię swoje, my widzimy się przy śniadaniu. Miłego dnia, kochani. Siema moi drodzy, ja już właśnie jestem ze śniadaniem. Mamy tutaj makaron ze szpinakiem i z cebulą. Do tego wymieszane to jest w keczupie i standardowo dwieście gramów piersi z kurczaka. Ja się biorę za jedzenie, na popite mamy kolę i herbatkę standardowo. Także ja jem i widzimy się przy kolejnym posiłku. Trzymajcie się, pozdrawiam. Witam się z wami YouTube przy drugim posiłku. Klasyczne dwa wrapy, w środku dwieście gramów szynki z kurczaka, tym razem sto dwadzieścia gramów mozzarelli, szpinak i na górze mamy sos K F D o smaku serka topionego. Na popite kola. Tak wygląda drugi posiłek. Ja jem. Jeżeli wy jecie, życzę wam smacznego i widzimy się w kolejnym posiłku. Pozdrawiam, heja. Dobra, młody nakarmiony. Można zabierać się za trzeci posiłek. Warzywa, makaron, mięso i sosik. Klasycznie, podstawa, smacznie, czego chcieć więcej. Biorę się za szamkę, bo mało czasu mam i widzimy się w następnym posiłku. Pozdrawiam. Dobra, moi drodzy, czas na trzeci, przedostatni posiłek. Na słodko, omlet. Mamy tutaj pięć białek jaj, dwa żółtka, sto gramów banana, pięćdziesiąt gramów mąki, proszek do pieczenia, aromat i na wierzchu pudding słony karmel. Smacznego! Widzimy się przy kolacji. No i witam się z wami YouTube przy kolacji. Mamy tutaj sto gramów ryżu, w środku sto gramów miksu owoców tropikalnych i piankę z dwóch skyrów. Do tego jeszcze w środku jest dwadzieścia gramów masła orzechowego. Tak dzisiaj prezentuje się kolacja. Lubię jednak kolację jeść na słodko, także wlatuje taki oto posiłek w formie deseru. Dobra, ja się biorę za jedzenie, z wami się już żegnam. Widzimy się jutro. Jutro nogi, także podładowane jest. Mam nadzieję, że energia i humor dopisze i trening wejdzie jak trzeba. Widzimy się jutro. Miłego wieczoru. Heja! Siemano YouTube. Mamy środę. Mroźny poranek.
Ja już córkę zaprowadziłem do przedszkola. Teraz wybieram się na siłkę. Suple przyjęte. Energia wydaje mi się, że jest ok. Powinno być dobrze. Aczkolwiek nie nastawiam się, żeby się nie mile zaskoczyć. Także pędzimy na siłownię i widzimy się na treningu nóg, moi drodzy. A wam życzę dobrego dnia i pozytywnego nastawienia od samego rana. Pozdrawiam, hejka.
Dzień dobry, cześć i czołem. Witam się z wami ponownie po treningu. Zadowolony, lecz zmęczony. Ale nogi zrobione jak trzeba, jak z waty. Kurde, ledwo po schodach człowiek schodzi. Ale to cieszy. W końcu są w priorytecie. Przy Bułgarach trochę się przestraszyłem, bo w drugiej serii w prawy przywodziciel coś tam mnie zakuł. Mam nadzieję, że to nic poważnego i że lada moment przejdzie. No i co? Zbieramy się, moi drodzy, do domu, gotujemy posiłki, jemy śniadanie, jemy posiłki i odpoczywamy, regenerujemy się, szykujemy się na jutrzejszy trening. To co prawda jutro miałby być off, ale jednak jutro będę trenował i zrobimy push, push, tak, zgadza się, bo w piątek z małym idziemy na U S G bioderek i wolę, wolę mieć z rana czas, żeby iść, także no.
Nie będę robił treningu w pośpiechu, żeby się po prostu nie stresować. Zrobię jutro, a w piątek będzie off. Koniec tego bicia piany, jedziemy szybko do domu, gotujemy posiłki i widzimy się przy śniadaniu. Pozdrawiam, hejka. Dobra, moi drodzy, w końcu czas na śniadanko. Makaronik, trochę sałaty lodowej, ketchup, mięcho, czyli pierś z kurczaka dwieście gramów i jeszcze w środku mamy pięć gramów oliwy z oliwek. Do tego wiadomo, poranna suplementacja, na popite herbatka i kawa. Ja się biorę za jedzenie, widzimy się w kolejnym posiłku. Smakuwa! Tam przy drugim posiłku mamy tutaj dwa wrapy, trzy całe jajka, sto pięćdziesiąt gramów szynki z kurczaka i na górze sos z K F D. Ja się biorę za jedzonko, a my widzimy się przy trzecim posiłku. Siemanko. Witam przy trzecim posiłku. Mamy tutaj makaron, trochę sałaty lodowej i kurczaka. W tle słychać wodę, bo będzie robiona herbatka. Ja biorę się do jedzenia. My, moi drodzy, standardowo widzimy się w następnym posiłku. Życzę smacznego i widzimy się później. Hejka! No i moi drodzy, kolacja. Owsianka, tylko tym razem na mleku, z jabłkiem prażonym, z polewą z białka i z chrupkami Cookie Crisp. Do tego masło orzechowe z nerkowca. Trochę inaczej niż zwykle. Także ja zajadam, biorę suple na noc, lecę spać, a my widzimy się na jutrzejszym treningu, tak jak wspominałem. Mimo że miał być jutro off, trenujemy jutro. Do jutra, moi drodzy, trzymajcie się, miłego wieczoru. Hejka!